Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know I'm faster than ever. If I ever lose, I don't know I'm bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm ooh, going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm ooh, going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. They say let it go, I can let it go. They say let it go, I can let it go. You think I'm too much?
Jezus, a spojrzałam w dół. Masakra, jak wąsko. E, nie widzicie tego, ale tu już mamy przepaść.
Uciekając z deszczowej Toskanii pojechaliśmy na północ do Ligurii, a konkretnie do Riviera di Levante, a dalej do Cinque Terre, żeby zobaczyć wysokie klify wpadające wprost do morza i malutkie miasta, do których duże kampery nie mogą wjeżdżać.
No i tak wyglądamy już spakowani. Dzisiaj spaliśmy pierwszą noc z opuszczonym dachem, dlatego że jak jest podniesiony dach, to po prostu słychać wszystko dookoła. A Magda nie lubi, jak jest głośno. A teraz pokażę Wam, gdzie się zatrzymaliśmy. Tak wygląda Motorhome Plac w La Spezia w Ligurii. W pełni automatyczny. No niestety asfaltowe boksy, ale wszystko tu można zrobić. Serwis kamperów w pełni monitorowany i muszę Wam powiedzieć, że czystość łazienek imponująca. Chyba najbardziej zadbane łazienki, mimo że jak wjeżdżaliśmy, to Magda się przeraziła, bo obok jest port. No jak to wieczorem życie portowe nie należy do jakichś rewelacyjnie przyjemnych czy bezpiecznych. Natomiast fajnie to jest. Wszyscy sąsiedzi zaparkowali w taki sposób, żeby sobie nie przeszkadzać. Na tyle, na ile to w takiej przestrzeni jest możliwe. Przed nami jest też taki malutki samochód z namiotem dachowym i z psem parka. Eee, gdzie to jest? To jest w La Spezii, Motorhome i na dole podlinkuję dokładne miejsce. Polecamy. Aczkolwiek tylko po to, żeby się tu przespać.
Via Aurelia to droga krajowa, która podąża zgodnie ze szlakiem o tej samej nazwie, który istniał jeszcze w czasach Rzymian i w dużym stopniu przyczynił się do rozwoju tego regionu.
Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the
Odcinek wybrzeża przed La Spezią należy do największych atrakcji Riviera di Levante. Cinque Terre prezentuje się tam w zachwycającej scenerii. W tym miejscu ostatnie przedgórza Apeninów nagle kończą się w morzu, tworząc urwiska o zapierającym dech w piersiach pięknie.
Zastanawialiśmy się, czy będzie jakaś knajpa już czynna, ale tutaj już jest jakiś gospodarz, właściciel. Już nawołuje.
Ale jeszcze chyba idziemy zobaczyć.
Idziemy, jeszcze idziemy. Tylko nie obraźmy go, bo potem nas nie obsłuży.
Szukamy, szukamy kawy.
Właśnie minęliśmy.
No, ale to wygląda bardziej na restaurację. A ja bym chciała kafejkę.
No dobrze, to szukaj. Monterosso. Plac. No i charakterystyczne to, co ja znam już ze swoich w sumie licznych wyjazdów do Włoch, sposób suszenia prania. Idziemy zobaczyć klify z góry. Podobno jest tam taras widokowy. Ze mną Magda to zawsze tak, że cały czas pod górę, nie?
Cały czas. Nie ma lekko. Nawet jak jest płasko, to jest pod górę.
Możecie to rozumieć jak chcecie. No dla takich widoków się tu wchodzi.
Zdjęcie robię.
Terre Aurora. Wybrzeże między Monako a La Spezią dla wielu jest ucieleśnieniem prawdziwej śródziemnomorskiej riviery. Ona na tym odcinku jest podzielona na dwie riviery, wschodnią i zachodnią. My jesteśmy na Riviera di Levante, czyli wschodnia, która charakteryzuje się szerokimi zatokami, jak to co teraz widzimy, gajami oliwnymi, winnicami. Postaram się pokazać teraz winnice, które są naprzeciwko mnie.
I z tego, co czytałem w przewodniku, rolnicy, żeby tutaj móc coś uprawiać, no wykuwali w skałach takie tarasy. No to nasza Magda delektuje się widokiem. Magda, powiedz mi, jakie masz odczucia z tymi widokami?
Dla mnie to są najlepsze widoki i miejsca. Tam, gdzie jest morze, gdzie jest woda, gdzie są góry. Połączenie idealne.
A to jest jedyna plaża, która, znaczy jedyna, o której wiemy, że jest dostępna, publiczna, tak.
Publiczna. Mhm.
Zobaczcie tak w głębi zatoki. To jest tutaj ciepło.
Robi się ciepło.
Jest ciepło, jest pięknie. Zatem jedźmy dalej. Magda podsłuchuje Włochów i się śmieje z nich.
Tak, bo ich gestykulacja i sposób rozmów trochę by wskazywał, że się kłócą, ale najprawdopodobniej oni po prostu tak rozmawiają. No ale to jest fajne, tak jak się obserwuje ich, to widać, że dużo w tym wszystkim jest emocji.
Piękne są te zabudowy tutaj. No co Magda, idziemy dalej, tak?
Tak.
Gdzie jesteśmy? Vernazza.
Vernazza.
Taka ciekawostka, słuchajcie, my mamy na Malcie w Poznaniu kolejkę górską, a oni tutaj też mają taką troszkę inną i po tej rurze wwożą sobie towar na górę.
Vernazza uchodzi za najładniejszą z wiosek Cinque Terre. Jej główną atrakcją stanowi mała, urocza piazza w porcie.
Tak wygląda robienie zdjęć na Instagrama. Magda chodzi tam i z powrotem, a ja robię zdjęcia.
Miejscowości Cinque Terre przez wieki były odcięte od świata. Wszystko za sprawą swojego położenia, wciśnięte między wzgórza i otoczone morzem. Nie było tutaj dróg, nie było kolei, dzięki temu mogły one zachować swój niepowtarzalny klimat.
Ale mam ujęcie piękne. Ja! Ale czad!
Vernazza uchodzi za najpiękniejszą z pięciu miejscowości na Cinque Terre. Podobno, aby złapać to jej piękno, należy pójść na sam koniec falochronu. Na samym końcu tego maleńkiego portu można podziwiać siłę żywiołów wielkiego morza, który wdziera się w głąb skały.
Jesteśmy na końcu niczego, ale tak idąc teraz z powrotem do samochodu, mówimy z Magdą, że warto by tu było się zatrzymać na chwilę nad jakąś rozkminką, usiąść, pomyśleć, wypić kawę, a może się kawy tu napijemy?
Zadumą o życiu. No nie mamy za bardzo czasu, ale
Co ty?
jak chcesz.
Jesteśmy wolne ptaki.
Nie, ja nie chcę kawy już. Jak już to coś konkretnego.
Nie możemy stąd, stąd odjechać, cały czas się zatrzymujemy, robimy zdjęcia. Ja teraz wziąłem kamerę, bo naprawdę jest pięknie. I jak są takie, nazwijmy sobie, zatoczki, to stajemy i próbujemy jeszcze złapać ten przepiękny widok.
Zatoczki.
Cinque Terre. Pięć krain albo pięć ziem.
Kończymy naszą krótką wizytę w przepięknej Ligurii. Zachęcam Was do tego, żebyście poszukali zdjęć innych osób, które odwiedzały ten region, bowiem
Wyjeżdżamy z Cinque Terre. Ponownie pięknymi, krętymi dróżkami. Tym razem w górę.
Magda, za nasze wspaniałe wakacje.
Kto ma wakacje, ten ma wakacje. Ja muszę pracować.
Ja też. Ale może być to wspaniałe, nie? Pracujesz i masz wakacje. Rano masz pracę, a po południu wakacje.
No, no, niech będzie.
Zdrówko.
Zrób to.
I żeby nie było, objechaliśmy region Chianti i delektujemy się napojami.
Wytrawnym winem za osiem z czymś euro.
No bo tutaj są tanie wina lokalne. Jakieś lokalne wino, nie?